Zabrać. Bardzo proszę.
Dzień, dzień dobry Państwu. Krajowy Związek Hodowców Bydła Polskiego Czerwonego, prezes Smaga Piotr. Ja reprezentuję południe Polski i mamy tam teraz bardzo właśnie duży problem z wykupem ziemi przez okolicznych, na przykład Kraków i dalsze części. I ta właśnie emigracja ludzi w ogóle nieświadomych pracy na rolnictwie i w ogóle obsługi zwierząt tak zaczyna utrudniać w tych naszych małych gospodarstwach, że nie możemy sobie poradzić. Wiadomo, są szlaki górskie, są wycieczki, ci ludzie wchodzą na gospodarstwa, wchodzą w pastuchy, później po prostu w ogóle jesteśmy po prostu, jakby mówi, zalewani turystami, którzy po prostu my nie możemy się jakoś bronić, bo jeśli turysta, który coś zobaczy, a który nie trwa od hodowli bydła, non stop ściągają kontrolę, non stop i jesteśmy źle traktowani. Tak samo moim zdaniem powinno być prawo, to kodeks prawny zrobiony według tradycji, bo każda na przykład rejon górski ma tradycję. My, może mogę powiedzieć, góralem u siebie mocno tradycję szanujemy i, i trzeba to tak samo wtopić po prostu te przepisy w daną tradycję danego obszaru, żeby to jedno z drugim się nie gryzło, bo inaczej jest na Pomorzu, inaczej jest w Lubelszczyźnie, a jeszcze jest u nas. Ale największym problemem jest to, że musimy, musimy tym młodym rolnikom, tym młodym ludziom dać szansę rozwoju się na terenach górskich, bo po prostu zostaje tak mocne wyparcie tych małych gospodarstw i likwidacja, że za chwilę, jak to mówią, zarośniemy trawą i to, bo nie będzie miał kto w Małopolsce produkować. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. O głos.